Miałeś wypadek komunikacyjny, zostałeś poszkodowany jako pieszy, straciłeś osobę bliską lub padłeś ofiarą błędu medycznego? Pomożemy Ci lub Twoim bliskim uzyskać odszkodowanie, zadośćuczynienie oraz rentę. Za naszą usługę zapłacisz z dołu. To jest po uzyskaniu dla Ciebie odszkodowania i zadośćuczynienia. Bez żadnych zaliczek i innego wyciągania pieniędzy przed wygraniem sprawy. Nasza spółka otrzyma wynagrodzenie wyłącznie wówczas, gdy Twoja sprawa zakończy się sukcesem. A Ty otrzymasz odszkodowanie lub zadośćuczynienie bądź rentę. Skutecznie dochodzimy roszczeń odszkodowawczych, bo zajmują się tym wykwalifikowani radcowie prawni, adwokaci specjalizujący się w problematyce odszkodowań. Korzystając z naszych usług, na bieżąco otrzymujesz informacje z pierwszej ręki o tym, co dzieje się w Twojej sprawie. Gdy do nas dzwonisz, zawsze rozmawia z Tobą człowiek, a nie automatyczna sekretarka. Masz bezpośredni kontakt z radcą prawnym albo adwokatem prowadzącym Twoją sprawę. Inaczej niż w przypadku zdecydowanej większości firm odszkodowawczych. W każdej chwili również masz wgląd w akta Twojej sprawy. Stosujemy standardy etyczne obowiązujące radców prawnych i adwokatów, zwłaszcza obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej. Masz zatem pewność, że nie ujawnimy nikomu np. danych dotyczących Twojego stanu zdrowia czy relacji rodzinnych. Jeżeli chcesz, dokonamy całkowicie bezpłatnej analizy i wyceny Twojej sprawy. Wystarczy, że skontaktujesz się z nami i przekażesz kopię dokumentów, o które poprosimy. Wejdź na naszą stronę subverti.pl, aby dowiedzieć się więcej.